W kuchni inspiruje mnie produkt, jego pochodzenie, smak, wygląd i właściwości. Tworząc dania, kieruję się zdobytym doświadczeniem i swoją kreatywnością. Efekt końcowy musi mnie zadowolić, ale najwięcej satysfakcji przynosi zadowolenie moich klientów. Tytuł Wielkopolskiego Kucharza Roku to wielki sukces, ale i kolejny krok. Nominacja do Kulinarnego Pucharu Polski. Już za miesiąc zmierzę się z najlepszymi polskimi kucharzami o najważniejszy tytuł kulinarny w tym kraju. To mój cel.
Dobry wieczór Państwu. Witamy serdecznie w hotelu Smolarnia na kolejnym spotkaniu, w kolejnej podróży kulinarnej po całym świecie. Dzisiaj jest wydanie Wieczór Polski. Mam nadzieję, że to nie jest nasze wspólne ostatnie spotkanie, ponieważ są to spotkania cykliczne, które przy dobrej kuchni naszego szefa kuchni i przy wyselekcjonowanych winach próbujemy wprowadzać naszych gości w arkana, właśnie zapoznawać, uczyć, po prostu poznawać wino w tej formie, w tych wszystkich jego odcieniach i smakach i barwach.
Smolarnia to miejsce, w którym wraz z zespołem realizujemy różne projekty. Między innymi cykliczne kolacje degustacyjne, podczas których serwujemy dania oraz wina z najróżniejszych zakątków świata. Dla naszych klientów i prywatnych, i tych biznesowych. Organizujemy również tematyczne warsztaty kulinarne, oparte na idei live cooking, podczas których wspólnie przygotowujemy, a później degustujemy wybrane potrawy. Staram się robić codziennie to, co kocham, czyli gotować i współpracować z ludźmi, którzy mnie wspierają.